Cześć, witajcie na kolejnym vlogu.
Cześć.
Dzisiaj e, robimy popołudniowy odpas byczków.
E, Dokładnie na jednym z poprzednich vlogów mogliście zobaczyć odpas rannego, e, vlog rannego odpasu, gdzie karmiliśmy byczki kukurydzą, tak to u nas wygląda, a popołudniowy filmik zawsze im siano kiszonkę dajemy, więc dzisiaj z tego będzie.
Tak, już przyjechaliśmy po trawę i zaczynamy.
Co?
Jak ja mam to wciągnę teraz? Rozdeptać mi.
Ja ci podeptałam? Masz takie błotko.
Nagrywać? Te błeto nagrywa?
Tak, nagrywam to twoje błoto.
Chodź, lecimy odpas, bo chcemy za chwilę. Zaczniemy odpas od, e, od nakarmienia jałówek. Musimy najpierw podrzucić im resztę kukurydzy, która była od rana. E, I posypiemy to paszą treściwą. E, dwa wiadra im sypiemy i później pójdziemy do byków. A i będziemy, jak paszę zjedzą i tą kukurydzę, to im damy tą trawę, co tu jest. Teraz jesteśmy przy bykach. Małe cielaczki są w środku, czekają za mlekiem. Tym największym daję po trzy wiadra. Te wiadra mają tak po osiem kilogramów tej śruty. A tym średnim, co za chwilę będę dawać, dam dwa wiadra, tak samo jak ja ufam, mi się skończyła pasza. Nie obliczyłem, muszę jechać po paszę, bo nie wykręciłem za mało. No i te słomy im dorzucimy później może. Zaraz zbierać.
Paszę treściwą sobie pojadły, kukurydzę też, to damy im siano kiszonki. Dobra. O, teraz damy byczkom. Pokażę wam tutaj jednego takiego, tutaj <clears throat> tego z plamą białą. On jest tak nerwowy, trzeba uważać na niego, jak przepędzamy czy coś do wyższego obornika albo coś to. A jak w końcu jest, to cały czas się patrzy, obserwuje.
Obserwuję sytuację, nie? Ale paruję.
Trawy dostaną tyle, żeby im na rano starczyło. Zawsze jeszcze rano resztki małe zostają, więc tak idealnie.
Siano kiszonka już rozdana. Tym daję tyle, one zawsze jeszcze rano zostawają resztki. Tamte dużo też. Dorzucę im jeszcze słomy, tym już tutaj wrzuciłem. Tym dużym jeszcze trochę słomy im wrzucę. Bala z zeszłego roku i nie jest taka sieczka ta słoma. Można od razu lepiej wrzucać.
A zobacz, jak cielaczki czekają.
Są jedzenia?
Nic nie dostały.
Chwilę dostaną jeszcze. A cielaczkom dajemy, znaczy małym, one już takie małe nie są.
No właśnie, jak szybko.
Już tam końcówka mleka. Już teraz tak dajemy im mniej o połowę tego mleka w proszku. Więc trzeba je powoli oduczać. Już by może nie, nie mogły już by nie pić, ale, ale nie mamy tego. Ale mamy jeszcze tam z jedną trzecią worka, więc chcemy to wykorzystać, a jak już się skończy, to już wtedy nie kupujemy mleka. Kukurydzę dajemy rano dwie szybki, wieczorem też dwie szybki paszę treściwą już koncentratem, takie dla nich. I tyle już powoli. Za chwilę im dam. Siano kiszonki im nie, nie dajemy, ponieważ raz im daliśmy, to miały lekkie niestrawności. Na kukurydzę to one chętne bardzo. I do tego połowę wiadra paszy treściwej. Dobra, i to tyle z tego odpasu. Widzieliście ranny odpas, widzieliście wieczorny odpas. Więc to wszystko. Zapraszam do komentowania, subskrybowania kanału, lajkowania oraz na Instagram, na profil pod nazwą Rolnik po swojemu. Na razie.